Żyd Tryfon. Ale jeżeli pewni, nawet teraz, chcą żyć w przestrzeganiu instytucji danych przez Mojżesza, a mimo to wierzą w tego Jezusa, który był ukrzyżowany, uznają Go, że jest Chrystusem Bożym i że Jemu dane jest to, by być absolutnym sędzią wszystkich i to, że On jest wiecznym królestwem, czy oni także mogą być zbawieni? Justyn. Rozważmy razem. Czy ktoś może teraz zachowywać wszystkie mojżeszowe instytucje? Nie, gdyż my o tym wiemy. Jak powiedziałeś, że nie jest możliwe nigdzie, ani to by ofiarować baranka paschalnego, ani by ofiarować kozły, lub mówiąc krócej, wszystkie inne ofiary. Więc sam wymień mi kilka rzeczy, które mogą być przestrzegane, ponieważ przekonasz się, że mimo tego, że człowiek nie zachowuje lub nie wykonał wiecznych dekretów, to z pewnością może być zbawiony. Przestrzeganie szabatu, obrzezanie się, zachowywanie miesięcy i by obmyć się po tym, jak dotkniesz to cokolwiek jest zakazane przez Mojżesza lub po seksualnym stosunku. Czy myślisz, że Abraham, Izaak, Jakub, Noe i Hiob i wszyscy inni przed nimi czy po nich, którzy byli równie sprawiedliwi, także Sara, żona Abrahama, Rebeka, żona Izaaka, Rachela, żona Jakuba i Lea i wszyscy inni z nich, aż po matkę Mojżesza, wiernego sługi, którzy nie zachowywali żadnych z tych, będą zbawieni? Czy Abraham i jego potomkowie nie byli obrzezani? Wiem, że Abraham i jego potomkowie byli obrzezani. Powód, dla którego dane im było obrzezanie, był taki, jak stwierdziłem dłużej w tym, co mówiłem wcześniej. I jeżeli to, co zostało powiedziane, nie przekonuje cię, to przyjrzyjmy się sprawie ponownie. Ale jesteś tego świadomy, że aż do Mojżesza nikt z tych, którzy byli sprawiedliwi, w ogóle nie przestrzegali żadnych z tych obrzędów, o których mowa, ani nie otrzymali do zachowywania żadnego przykazania, poza obrzezaniem, które rozpoczęło się z Abrahamem. Wiemy o tym i przyznajemy, że są zbawieni. Widzisz, że Bóg przez Mojżesza wyłożył na was wszystkich te obrządki z powodu zatwardziałości waszego serca, po to, by przez ich wielką liczbę mogliście trwale utrzymywać Boga w każdym działaniu przed waszymi oczami i nigdy nie zaczynać działać niesprawiedliwie czy bezbożnie. Bo On nakazał wam, byście umieścili na skrajach fioletowe frędzle, byście nie zapomnieli o Bogu. I nakazał On wam nosić filakterie, pewne znaki, które istotnie uznajemy za święte, wyryte na bardzo cienkim pergaminie, i przez te środki pobudzać was do stałego pamiętania o Bogu. Jednakże w tym samym czasie przekonując was, że w waszych sercach nie ma nawet nikłej pamięci Bożego uwielbienia. A i tak nawet nie odwiedliście się od bałwochwalstwa, gdyż w czasie Eliasza, gdy została wyliczona liczba tych, którzy nie zgięli kolana przed Baalem, powiedział on, że tą liczbą było siedem tysięcy. I w Izajasza on karci was za ofiarowanie waszych dzieci bożkom. Ale my, ponieważ odmawiamy składania ofiar, którym od dawna zwykliśmy składać ofiary, przechodzimy przez surowe kary i radujemy się w śmierci, wierząc, że Bóg wzbudzi nas przez Jego Chrystusa i uczyni nas nieskażonymi i niezmiennymi i nieśmiertelnymi. I wiemy, że obrządki narzucone z powodu zatwardziałości serc Twojego ludu nie przyczyniają się niczym w sprawiedliwości i pobożności. Justyn Męczennik, Dialog z Żydem Tryfonem, drugi wiek, rozdział czterdziesty szósty.